Dzień dobry, dzień dobry, Kasia Figura, Figura Media. Zapraszam na kolejny odcinek programu Kto to kupi? Rzecz o budowaniu marki, promocji i sprzedaży. Dziś jestem w Nieliszu, a tak dokładniej w ogrodzie e, u założycielki Fundacji Garden Therapy Małgosi Jakób.
Terapii.
Tada!
Dzień dobry, witam serdecznie.
Małgosiu, jest tu pięknie.
Cieszę się, że się podoba.
Powiedz, powiedz w ogóle, skąd ten ogród, skąd to się wszystko wzięło i skąd w ogóle pomysł na fundację?
E, to znaczy tak, od e, kilku już ładnych lat e, pasjonuję się ogrodnictwem e, i sprawia mi to dużo frajdy, e, prawda, czerpię z tego satysfakcję, jest to moja pasja, e, hobby. E, praktycznie każdy wolny czas spędzam w ogrodzie. E, bardzo dużo czasu też poświęciłam na taką mm, edukację, e, bo, bo też e, tak jakby nie, nie zawsze miałam do czynienia z ogrodnictwem, prawda, więc musiałam sama zdobywać wiedzę na własną rękę.
Mhm. No właśnie, to takie, to takie w ogóle, nie, że trzeba zdobywać wiedzę o ogrodnictwie.
Znaczy, no nie trzeba, ja chciałam, prawda?
No właśnie.
Czerpałam wiedzę właśnie głównie z, <clears throat> z filmików na YouTubie, prawda?
Mhm.
I oglądając te filmy, wyobrażałam sobie, że, że mogę do takiego ogrodu pojechać, porozmawiać z kimś, kto ma bogatą wiedzę w tym zakresie, poradzić się. No jednak nie ma takiej możliwości, dlatego postanowiłam taki ogród pokazowy stworzyć, żeby każdy mógł do niego przyjechać, dosłownie każdy, prawda? Niezależnie od tego, czy ktoś się pasjonuje ogrodnictwem, czy dopiero stawia pierwsze kroki.
Czy chce się zainspirować na przykład?
Dokładnie, tak. Także dokładnie każdy może nas odwiedzić.
Ale powiedz, jak to się zaczęło, skąd w ogóle taki, ta zajawka taka się wzięła, żeby stworzyć fundację? No bo fundacja to jest tak naprawdę, no to jest potężne przedsięwzięcie, można powiedzieć. To nie, nie każdy może coś takiego założyć, bo to jest kupa papierologii, jakichś wniosków i tak dalej.
No tak. Mhm. Dokładnie.
Ty z wykształcenia jesteś nauczycielem.
Tak jest.
W międzyczasie właśnie zajęłaś się tym ogrodem, więc kiedy pojawił się taki moment, że ty zdecydowałaś, że to nie będzie tylko twoja pasja, tylko ty będziesz chciała robić coś dla kogoś?
No właśnie, gdy spędzałam ten czas w ogrodzie, no to byłam taka zadowolona, ale jednocześnie miałam taki dysonans, że robię coś tylko dla siebie, prawda, ewentualnie dla swoich dzieci, no bo jednak te zdrowe warzywa służyły całej rodzinie.
Małgosia ma sześcioro dzieci.
<laughs> Tak.
<laughs> Super.
I pomyślałam tak sobie w duchu, prawda, że no chciałabym to robić, ale żeby to było również z pożytkiem do, dla kogoś innego. I e, praktycznie dla wszystkich, bo e, tak naprawdę jest to oferta skierowana zarówno do dzieci, e, do młodzieży, do osób e, dorosłych w średnim wieku, a także w starszym wieku.
Dla kogo? Mhm. Mhm.
Nasz e, ogród jest zaprojektowany w ten sposób, że mogą w nim pracować e, nawet osoby starsze, również niepełnosprawne.
Mhm.
Jego konstrukcja właśnie pozwala na to, że
Jest łatwy taki dostęp do, tak?
E, dokładnie, dokładnie.
Mhm. Czyli te wysokości jakby są dostosowane do...
Mhm. Tak, właśnie są z myślą e, o osobach starszych, e, o osobach, które mają problemy z kręgosłupem, tak?
Mhm.
Ja również jestem taką osobą, kiedy właśnie mm, zaczęły się moje problemy z, z kręgosłupem, bałam się, że już nie będę mogła pracować w ogrodzie, prawda? Wtedy e, też pojawiła się taka myśl o tym, żeby
Mhm. Te wzniesione grządki, tak?
no jakoś sobie poradzić, tak, dokładnie, dokładnie.
To się nazywa, to się nazywa wzniesione grządki, tak?
Mhm. Tak, tak. No nie zawsze właśnie uprawiałam ogród w takich wzniesionych grządkach, kiedyś robiłam to w sposób tradycyjny.
Mhm. Czyli nachyłka, tak?
Natomiast taki, tak, tak, no i wtedy wiadomo, <laughs> wieczorem człowiek nie mógł się ruszać, prawda?
Tak.
Natomiast takim przełomowym momentem był czas, kiedy byłam w ciąży. No jakoś trudno mi się było choćby na jeden sezon rozstać <laughs> z tym ogrodem, tak?
Z ogrodnictwem.
I wtedy no, mój niezawodny mąż stanął na wysokości zadania, zbudował, tak?
Pozdrawiamy męża niezawodnego.
<laughs> Zbudował mi takie wzniesione grządki, drewniane.
Super.
E, tak, i, i, i dzięki nim mogłam właśnie w tym ogródku dalej pracować.
Mhm.
Siedziałam sobie na jednej grządce, prawda, w drugiej coś tam robiłam, także nie forsując organizmu.
Powiedz, co w twoim ogródku można e, znaleźć, albo co można też e, posadzić, czy posiać, tak? Bo, bo to nie tylko to, że, że ludzie mogą tu przyjechać i zobaczyć, co ty zrobiłaś, tylko mogą samodzielnie, tak?
Mhm. E, tak, tak. E, tutaj praktycznie w tym ogrodzie ja zrobiłam niewiele, bo tak naprawdę od wiosny e, pracowała tu e, grupka osób e, z lokalnej społeczności.
Mhm.
E, w ramach projektu e, Praca w ogrodzie z naturą w zgodzie. E, projekt ten, tak, <laughs> też mi się podobała.
Fajna nazwa w ogóle to jest.
<laughs> Dzięki w ogóle wsparciu Fundacji Farma z Osieka ten ogród mógł w ogóle powstać i, i od wiosny właśnie realizowaliśmy te warsztaty dla lokalnej społeczności. Wszystko to fajnie wyglądało z tego względu, że właśnie na warsztaty przychodziły zarówno osoby starsze, kobiety w średnim wieku i dzieci, także no miała tutaj miejsce taka integracja nawet międzypokoleniowa.
Jak to wyglądało w ogóle? Jak przyszli tutaj i co?
Podczas warsztatów no, odbywała się taka część teoretyczna, prawda? Ja musiałam troszkę pomówić na temat sposobu wypełniania tych grządek, bo tam nie ma ziemi praktycznie w tych grządkach.
Mhm. A co jest?
Tam praktycznie materia organiczna, prawda, stanowi wypełnienie tych grządek i to jest, cały sukces na tym polega, prawda, no bo mm, wiadomo, wzniesione grządki, one potrzebują dużo więcej wody, prawda, bo no, grawitacja działa, <laughs> ta woda, którą wlewamy, się podziewa, prawda, dużo szybciej niż w gruncie.
Mhm. Tak. Szybciutko opada. Mhm.
Natomiast wypełniając takie grządki materią organiczną, ona ma to do siebie, że chłonie tą wodę jak gąbka i w momencie, kiedy jest susza, oddaje ją, prawda, także
Mhm. Mhm. Czyli co tam konkretnie się znajduje?
na samym spodzie mm, znalazło się drewno, takie już trochę spróchniałe.
Aha.
E, Następnie wypełniliśmy kolejną warstwę słomą, e, różnymi tutaj takimi, e, można powiedzieć, śmieciami, tak?
Mhm.
Gałęzie, liście suche, prawda? Ale to jest wszystko materia organiczna, która po czasie się przerobi, e, zamieniając się w kompost, tak?
Aha, super.
Kompost, jak wiadomo, no może nie dla wszystkich, <laughs> ale jest, <laughs> tak.
Mhm. No właśnie, bo jak ktoś jest mieszczuchem, to on nie wie, co to jest kompost i z czego się to robi i, i czemu to służy, prawda?
Mhm, mhm. No to tak zwane złoto ogrodników, tak? Kompost ma takie właściwości.
Taki nawóz naturalny, nie?
Dokładnie, dokładnie, nawóz naturalny. No tutaj nie stosujemy żadnej chemii, żadnych nawozów sztucznych, środków chemicznych służących ochronie roślin. Także tak naprawdę kompost taki zrobiony w, w, we właściwy sposób, tak? Bo, bo też nawet kompost można zepsuć.
Mhm.
<laughs> Ale jeżeli jest on poprowadzony w odpowiedni sposób, to jak najbardziej no, tylko służy roślinom.
Mhm. Czyli opowiadasz najpierw w tej grupie e, o tym, z czego się składają te grządki i potem oni sposób Mhm.
Także to wszystko. Mhm. Mhm. Sposób wypełniania ich, tak. Też poruszaliśmy temat właśnie kompostowania. Na, na temat kompostu całe warsztaty poświęciliśmy, bo to też jest dosyć szeroki temat.
Mhm.
Są, są różne sposoby kompostowania. Zarówno na zimno można przeprowadzić ten proces, albo na gorąco. Wermikompostowanie to też jest fajny sposób, bo jeżeli ktoś już chce uprawiać warzywa w sposób taki ekologiczny, naturalny, no to zazwyczaj sięga po biohumus, tak?
Mhm.
To jest taki produkt
Tak się kupuje gotowy, tak?
pochodzący od, tak, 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 od dżownic, tak?
Mhm.
<laughs> No my tutaj mamy w tych grządkach dżownice kalifornijskie.
Aha.
U siebie w domu również mam taką hodowlę, także tak, później wystarczy w kompostowniku.
O kurczę. Naprawdę? Ale gdzie ty to trzymasz?
<laughs> W takim specjalnym plastikowym, prawda?
Aha.
Ale nawet tutaj właśnie w tych grządkach też są wrzucone, prawda? Zadomowiły się i one tam robią dobrą robotę. <laughs> Także żeby wszystkie składniki odżywcze
Mhm.
były bardziej dostępne, bardziej przyswajalne dla roślin.
I po takiej części teoretycznej dzieci, czy młodzież, czy dorośli, właśnie czy osoby niepełnosprawne, które również tutaj mogą przyjść, to oni wtedy mogą sobie sami posadzić czy posiać jakieś roślinki, tak?
Mhm. Tak, już od marca, praktycznie od drugiego marca, pamiętam, wtedy były te pierwsze warsztaty, wsadzaliśmy już pierwsze sadzonki rozsad warzyw takich, które no nie boją się przymrozków. Tam był groszek cukrowy, bób, wysialiśmy marchewkę, pietruszkę, wsadziliśmy czosnek, cebulę, także już zielono zaczęło się robić w marcu w naszym ogrodzie. Także i tak sukcesywnie spotykaliśmy się co miesiąc, dosiewaliśmy, dosadzaliśmy.
No super, czyli to ta sama grupa jakby odwiedzacie kilka razy, tak? Tak.
Tak, tak, dokładnie. Mhm.
Fajnie, a powiedz, czy tak, na takie warsztaty to właśnie mogą na przykład przyjechać, nie wiem, właśnie są turyści powiedzmy, jesteśmy w Nieliszu, tu jest teraz mnóstwo agroturystyki, są turyści i oni usłyszeli właśnie o Garden Therapy, że tutaj jest taka fundacja i że można przyjechać tutaj pobawić się trochę w ogrodnika.
Mhm. Tak. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Można?
Ja celowo zostawiam nawet chwasty. Ogród nie jest <laughs> zupełnie wyplewiony, chociaż niewiele jest chwastów przy tej metodzie uprawy ogrodu, ale one są z tego względu, że jeżeli ktoś będzie miał tylko ochotę, może przyjść, Plony są już dostępne.
Mhm.
<laughs>
O kurczę, a ile kosztuje takie, to kosztują takie warsztaty, gdyby ktoś chciał do ciebie tutaj przyjść?
Tak. Warsztaty są bezpłatne.
Naprawdę?
Tak, teraz w wakacje realizujemy projekt taki wakacyjny, skierowany głównie dla dzieci pod nazwą Od małego nasionka do zdrowego jedzonka.
O, super.
Tak, w ten sposób chcemy tak jakby oderwać dzieci troszkę od tych telewizorów, ekranów różnego rodzaju. Chcemy, żeby aktywnie spędzały czas w jakiś taki ciekawy sposób. No, jest to też taka pozaszkolna forma edukacji przyrodniczej, zdrowotnej, ekologicznej, tak, bo rozmawiamy zarówno o właściwościach zdrowotnych warzyw, owoców, jak również o, no, wszystko to też chcemy, żeby się działo w takim poszanowaniu dla przyrody.
Super.
To kompostowanie, podlewanie, tak, ogrodu, wykorzystanie deszczówki, prawda, to są wszystkie takie ważne aspekty.
Super. A powiedz jeszcze, Małgosiu, bo są wakacje, mówimy teraz o turystach, ale właśnie ty mówisz, że, że dla dzieci, czyli na przykład szkoły też jakieś mogą skorzystać? Na przykład jak są szkoły w Zamościu albo gdzieś tutaj w okolicy, czy one mogą się z tobą umówić i tutaj w ramach, nie wiem, lekcji biologii na przykład przyjechać i, i pouczyć się praktycznie?
Mhm. Tak, jak najbardziej. E, tak, teraz oczywiście mamy wakacje, więc szkoły, no to jedynie prywatne, prawda, e, <clears throat> mają zajęcia.
No tak, tak. Ale po wakacjach.
E, jak najbardziej. Chcemy skierować taką ofertę już bezpośrednio do szkół, wysyłać maile, tak, z zaproszeniem.
Super to jest.
Wczoraj, dokładnie wczoraj, e, odwiedziła nas grupa przedszkolaków, e, także tutaj odbyły się już takie warsztaty, to były pierwsze warsztaty dla takiej grupy.
Mhm.
E, wyszło bardzo fajnie, dzieci były bardzo zadowolone. No, miały okazję tutaj poznać troszkę warzyw. Ja podpytywałam w ogóle, czy znają takie warzywa, tak?
Mhm.
Bo mimo że są to dzieci ze wsi, to no nie każdy tak, dokładnie uprawia warzywa.
Nie każdy ma styczność z ogrodem właśnie, prawda? Teraz ta, ta wieś to...
Kontakt dzieci z warzywami często kończy się na talerzu, albo słyszałam też, że są, prawda, warzywa są w Biedronce, <laughs> tak, albo z lodówki się biorą, nie?
Tak. No. Tak. Tak.
Także tutaj też zwróciłam uwagę na to, że no jednak te warzywa uprawiane samodzielnie są dużo zdrowsze, tak?
Na pewno.
Dzieci wyrażają chęć uprawy takich swoich malutkich ogródków. Mam nadzieję, że ich zainspirowaliśmy do tego. Wczoraj już poczyniły pierwsze kroki w tym kierunku. Miałam jeszcze sadzonki poziomek.
A właśnie, a co, co, co tutaj w ogóle masz?
Dekorowały.
Bo mówisz, że sadzonki y, poziomek. Ja widzę, że są ogórki. Co, co tu jeszcze masz?
Mhm. No praktycznie wszystko. Mamy jeszcze sałaty, chociaż już zaczęły kwitnąć.
Marchewkę masz, tak? Kukurydza rośnie jakaś malutka, tak?
Marchewka, tak, kukurydza, tylko tak, no ona akurat nie bardzo <laughs> te warunki tak sprzyjają.
Pomidorki. Chce rosnąć, tak?
To jest ogród dopiero pierwszy rok, prawda?
Mhm. Mhm.
Tutaj jest założony, więc no jeszcze tą glebę trzeba zbudować w odpowiedni sposób, żeby Warzywa się tutaj dobrze czuły.
Mhm.
Co jeszcze? Papryka, wszelkiego rodzaju cukinie. Mamy też trzydzieści odmian pomidorów.
Kurczę.
Pomidory to jest taki mój konik.
Tak?
<laughs> Tak, i bardzo żałuję, bo nie mamy szklarni, a jednak pomidory potrzebują takich, no mam nadzieję.
Aha. To się jeszcze dorobisz szklarni, na pewno.
<laughs> No ale nic, dałam im szansę i posadziliśmy je właśnie pod chmurką. Jak się uda, to się uda.
Mhm.
No bo tak jak mówię, nie chcemy stosować żadnej chemii, więc no jeżeli warunki nie będą sprzyjały, no pomidory nie lubią wilgoci, prawda? Wtedy często dopadaje zaraza ziemniaczana, ale może uda się coś zjeść, zanim, zanim przepadną.
Mhm. Małgosiu, powiedziałaś, że, że ten ogród jest od roku. E, fundacja też jest od roku?
Tak, dokładnie trzynastego lipca tamtego roku uzyskaliśmy wpis do K R S-u.
Mhm. Mhm.
Natomiast tak naprawdę dziać zaczęło się coś dopiero od wiosny, tak?
Wiosną.
No bo zima to jest jednak taki sezon martwy.
Mhm.
No, no już od stycznia praktycznie wysiewaliśmy te poziomki <laughs> razem z dziećmi, to robiłam w domu, żeby były gotowe właśnie na ten sezon.
Martwy. Mhm. Mhm. To powiedz teraz, bo program jest o budowaniu marki, promocji i sprzedaży, więc powiedz teraz, jak ty starasz się swoimi ścieżkami, czy, czy może nie swoimi tylko, bo przykładem jest udział w tym programie, jak starasz się dotrzeć do ludzi z tą informacją, że tutaj w Nieliszu taka fundacja jest, jest taki ogród ogólnodostępny, gdzie można przyjść, wyedukować się właśnie w kwestii zdrowego odżywiania, czy uprawy, czy kompostowania.
Mhm.
Gdzie ty się promujesz, gdzie ty się pokazujesz, jak to robisz?
To znaczy tak, no mamy stronę swoją na Facebooku, także nam
Mów, jak się nazywa, jak tam trafić.
Fundacja Garden Therapy po prostu.
Mhm.
<laughs> Więc to taka naj, najprostsza ścieżka. No stawiamy też pierwsze kroki na Instagramie, tylko jakoś tak czasu brakuje. Myślimy w przyszłości o stronie internetowej, ale to jak już fundacja zacznie troszkę lepiej funkcjonować, będziemy mieć jakieś środki takie stałe, prawda, na, na funkcjonowanie, na opłacenie takich podstawowych kosztów. Co jeszcze? Niedawno też pisała o naszej działalności Kronika Tygodnia.
O, super.
Tak. Jeżeli są w planach jakieś takie wydarzenia właśnie typu, że rozpoczynamy projekt, no to również rozwieszamy plakaty tutaj w pobliskich sklepach, żeby lokalna społeczność też była poinformowana.
Mhm.
Współpracujemy z Gminnym Ośrodkiem Kultury. Też tutaj bardzo wiele fajnych rzeczy się dzieje na terenie Nielisza. Jestem pod wrażeniem naprawdę, jak go funkcjonuje. Także też wspomagają nas w tej naszej działalności. Zamierzamy podjąć również działania z Biblioteką Gminną. Oni też dosyć bogatą ofertę mają dla tutaj dzieci z gminy Nielisz, ale myślę, że i na nasze zajęcia też znajdą się chętni, więc
Mhm. Powiedz, y, według ciebie dobra marka to, to jaka marka? Jaką marką chciałabyś, żeby była fundacja Garden Therapy?
no przede wszystkim rozpoznawalną, tak?
Mhm.
E, chciałabym, żeby nasza marka kojarzyła się z taką dbałością o zdrowie, zarówno fizyczne, tak, no bo wiadomo, jesteśmy tym, co jemy, więc chcemy tutaj jak najbardziej inspirować do zdrowego trybu życia, jak również zdrowia psychicznego, bo istnieje wiele badań, które potwierdzają to, że takie prace, w ogóle kontakt z naturą, tak, ale również praca w ogrodzie swoim warzywnym podnosi poziom serotoniny, pomaga więc przeciwdziałać różnym chorobom czy zaburzeniom typu depresja.
Mhm.
Ja na własnej skórze się przekonałam, że naprawdę to jest najlepsze spa, <laughs> jakie może być.
Aha. I stąd jest ta nazwa Garden Therapy?
<laughs> Tak, dokładnie stąd.
Małgosiu, fundacja to nie tylko ogród, nie tylko te twoje przyjemności, czyli opowiadanie o zdrowiu, nie tylko te prace z naturą, z ziemią, ale też pewnie mnóstwo papierologii.
Tak.
Opowiedz, jak to, jak w ogóle wygląda takie zakładanie fundacji i, i jak to, to ogarniasz teraz na co dzień?
Dokładnie.
Czy ty to sama robisz, czy ktoś ci pomaga?
E, oczywiście sama no niewiele bym zdziałała, <laughs> byłam laikiem e, w tej kwestii, e, ale na szczęście trafiłam na osobę, która mm, jest pracownikiem Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej. Pozdrawiam Sylwię, <laughs> jeśli mogę.
Pozdrawiamy. Oczywiście, nawet trzeba pozdrowić.
E, tak. E, tak, e, to ona pomogła mi w, w tych wszystkich no, najtrudniejszych tak,
W dokumentach, tak? Mhm.
etapach zakładania fundacji. Natomiast projekty piszę sama, bo jakoś nie wyobrażam sobie, żeby ktoś inny potrafił ubrać w słowa to, co my tu chcemy robić, tak? Pozostaje też jeszcze księgowość, tak? No tutaj też jestem zielona, <laughs> ale również trafiliśmy na bardzo dobrą księgową, która specjalizuje się właśnie w obsłudze organizacji pozarządowych. Tutaj panią Joasię pozdrawiam. <laughs>
Pozdrawiamy.
Tak. I jakoś to się wszystko kręci, na razie zmierza ku dobremu.
Mhm. A powiedz, a projekty to gdzie wyszukujesz? Gdzieś w internecie?
E, tak, tak. W internecie e, też mam znajomą, która podsyła mi ewentualne e, jakieś takie konkursy. Pierwszy e, grant, który otrzymaliśmy właśnie e, pani Eliza <laughs> mi podesłała, również pozdrawiam.
Mhm.
E, I e, to w sumie dzięki niej tak naprawdę wszystko się zaczęło, bo e, uzyskaliśmy pierwszą dotację właśnie na budowę ogrodu. Zakupiliśmy przy tej okazji również meble ogrodowe. E, tak.
No bardzo ładne są te meble. To dzieci mogą też z tego korzystać?
E, Tak, jak najbardziej.
Wszyscy mogą.
Tak, tak. No bo praca w ogrodzie, wiadomo, no ale też trzeba odpocząć, yy, prawda, wypić herbatkę, usiąść, <laughs> żeby było przyjemnie.
Mhm. Tak.
Natomiast ten projekt, yy, który teraz realizujemy, yy, no to tutaj jest yy, na zasadzie współfinansowania. Dwie instytucje nas wsparły, wsparły tak naprawdę. Jest to Fundacja Polskiego Funduszu Rozwoju w ramach projektu Wakacyjna aktywacja skierowana właśnie dla dzieci oraz Fundacja Fundusz Lokalny Ziemi Biłgorajskiej i ona współpracuje z kilkoma operatorami. Nas akurat obsługuje, obsługuje Stowarzyszenie Czajnia z Tomaszowa.
Czyli sporo podmiotów jest zaangażowanych w działalność Twojej fundacji, tak naprawdę.
Tak, tak.
A właśnie pieniążki, czyli pieniążki pozyskujesz z tych projektów, tak?
Dokładnie. Mhm.
Bo powiedziałaś wcześniej, jak rozmawiałyśmy o promocji, powiedziałaś, że jak już będziesz miała stałe finansowanie, to będzie, założysz sobie stronę internetową, a stałe finansowanie to skąd się bierze?
Mhm. Mamy taki pomysł, żeby właśnie wyjść z naszą ofertą do takiego szerszego grona odbiorców, tak? Nie, nie tylko lokalna społeczność, ale również osoby z całego powiatu, województwa, może nawet kraju.
No pewnie!
<laughs> Takie ambitne marzenia mamy.
No i super!
Tylko wiadomo, nikt z drugiego końca Polski nie przyjedzie do nas na jeden dzień, prawda? Dlatego chcemy oferować takie warsztaty kilkudniowe z możliwością noclegu. Nie mamy też swojego biura, ani nawet takiej sali konferencyjnej, gdzie ewentualnie moglibyśmy przeprowadzać część teoretyczną, czy pracować w takich gorszych warunkach pogodowych. Dlatego mamy tutaj do dyspozycji budynek gospodarczy, który chcemy zaadaptować na cele właśnie fundacji i zapraszając gości na takie dłuższe pobyty, znajdą się środki również na funkcjonowanie fundacji. Póki budynek siedziby naszej fundacji nie jest jeszcze gotowy na przyjęcie gości, postanowiliśmy z mężem, że już w tym sezonie będziemy udostępniać nasz prywatny dom, który mieści się tutaj w bezpośrednim sąsiedztwie terenu fundacji. Będziemy udostępniać właśnie dla, dla turystów.
Małgosiu, powiedz mi, bo mówisz, że też edukujesz w temacie czy zdrowego odżywiania, czy właśnie w temacie tych ogrodów, czy kompostowania, czy bycia w ogóle z naturą. To może polecić nam jakąś fajną taką książkę, żeby jeżeli ktoś słucha naszej rozmowy i nagle poczuł, od dzisiaj zdrowo się odżywiam, zrzucam zbędne kilogramy, żyję w zgodzie z naturą, <laughs> tak jak ja, <laughs> już jestem zainspirowana, to może mi polecić jakąś książkę.
Mhm. Cieszę się. Znaczy, jeżeli chodzi o ogrodnictwo, to ja, tak jak już wspominałam, czerpię inspirację głównie z filmików, tak, na YouTubie. Jedną z moich ulubionych takich youtuberek jest Kasia In, pani Katarzyna Wysocka. Ona już kilka publikacji.
Aha, czyli trzeba znaleźć profil Kasia In.
Kasia In, tak, tak.
Aha, a to In to się pisze przez jedno N, czy, czy przez dwa N?
Nie, jedno, In.
Jedno. Mhm.
Mhm. In the garden, tak?
A, okej.
<laughs> W założeniu.
Mhm.
Ale również info, info uprawa, naturalnie o ogrodach. Naprawdę jest tego mnóstwo, także jak ktoś chce czerpać wiedzę z internetu, to jak najbardziej znajdzie tam odpowiedzi na wszystkie nurtujące pytania.
Mhm. Małgosiu, na zakończenie mojego programu zawsze pytam swoich gości o marzenie. I bądź śmiała w tym, co mówisz, bo wszystkie marzenia wyartykułowane w tym programie się spełniają.
Super, cieszę się. No, część marzeń już się spełniła, bo mamy ten ogród, prawda? Wszystko pięknie rośnie. Lokalna społeczność Bardzo dużo pracy tutaj włożyła, żeby to wszystko wyglądało tak, jak teraz wygląda. No marzymy, tak jak już wspominałam, o szklarni, jak również adaptacji tego budynku, tak?
Mhm.
Również na cele,
Zarobkowe, żeby utrzymywać fundację.
tak, również, ale chcemy również skierować ofertę dla osób niepełnosprawnych, dlatego jak najbardziej cała infrastruktura musi być skierowana, tak, dokładnie przystosowana również do nich.
Przystosowana. Mhm.
No, marzę również o tym, żeby już w tym sezonie, tak, dużo się działo, dlatego w przyszłym tygodniu, w sobotę, organizujemy warsztaty.
To teraz to powiedz do kamery.
<laughs> W sobotę, trzynastego lipca, z okazji pierwszych urodzin fundacji organiz- organizujemy warsztaty od małego nasionka do zdrowego jedzonka, na które serdecznie zapraszamy. Ale tutaj na terenie fundacji, natomiast wspomnę jeszcze, że obowiązują zapisy, no bo wiadomo.
Gdzie to będzie się działo? Tak, żeby ograniczona e, liczba osób będzie.
<laughs> Dokładnie.
Mhm.
Tak, tak, żeby no, zapewnić jednak odpowiednią jakość tych warsztatów.
Jak się można z tobą skontaktować? Czyli jak można zarezerwować to miejsce? Dzwoniąc do ciebie?
Dzwoniąc lub pisząc przez stronę internetową, to będzie numer pięćset dziewięć pięć siedem trzy pięć siedem trzy.
Podaj numer.
To jest mój prywatny numer.
Zapisujcie się, bo tu jest pięknie i warto tu być. Małgosiu, życzę Ci, żeby wszystkie Twoje życzenia, marzenia się spełniły.
Mhm.
No i żeby tutaj trzynastego lipca w sobotę działo się na bogato po prostu i niech się wieść o Fundacji Garden Therapy niesie po całym regionie i po całej Polsce.
Mam nadzieję.
<laughs> Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo do zobaczenia w Nieliszu sto osiemdziesiąt dwa w Fundacji.
Dziękuję bardzo.
Pa, pa!